Siemaneczko, z tej strony Neressia, witam Was na kolejnym odcinku z Craftona i jesteśmy w tej chwili w mojej farmie creeperów. Co ty robisz w farmie creeperów, zapytacie? Otóż trochę musiałam poawczyć na gunpowder, a prawda jest taka, że po prostu bardzo mi się kończą fajerwerki, więc stwierdziłam, że to chyba najwyższy czas, żeby coś z tym zrobić. Tylko że wiecie co? No jest mały problem. Ojojoj, Nereś, szalejesz z tą kamerą. Jest mały problem, no bo oczywiście gunpowdera możemy sobie nafarmić, ale przecież no ja nie mam farmy trzciny. I tak oto powstał spontaniczny pomysł dzisiejszego odcinka, żeby zrobić po prostu farmę trzciny. I tak jak mówiłam, to ma być tunel farmowy, więc farmy będą tu. Nawet sobie zaczęłam zapisywać rzeczy, jakie farmy muszę zrobić. I oczywiście farmę trzciny zrobimy absolutnie automatyczną. No i jak mówię, że zapas fajerwerek mi się kończy, to absolutnie nie ściemniam, a trzciny mam no właśnie tyle. Także zabieramy się do roboty. Ja muszę sobie przygotować. Będziemy robić ją na obserwerach i będziemy używać do jej wykorzystania, do jej zrobienia również slime bloków, które będziemy przy pomocy pistonów niszczyć. Tak można to chyba nazwać. W każdym razie farma będzie działała. Może nie będzie najbardziej wydajna na świecie, ale na pewno będzie działała. Coś mi się przypomniało, dobrze jest mieć coś takiego jak redstone nowy box, bo mamy tutaj bardzo dużo obserwerów, mamy bardzo dużo pistonów, więc w takim razie muszę się tylko zaopatrzyć w trzcinę, piasek i chyba do dzieła. No i wodę oczywiście, wodę musimy sobie wziąć w wiaderka, żeby nie było. Ja nie wiem, poważnie, ja nie wiem, skąd one się tu biorą. Nie mam zielonego pojęcia. Za każdym razem, jak tutaj wchodzę. Za każdym. <clears throat> W kwestiach zbierania piasku ostatnio mam duże doświadczenie, bo słuchajcie, <laughs> musiałam pokraftować trochę czego? Nie gunpowdera. TNT, nereś, TNT. Musiałam pokraftować trochę TNT, więc miałam małą wyprawę na pustynię, żeby jeszcze piasku dozbierać. No i sklep z TNT został uzupełniony dzięki również naszym zapasom gunpowdera. Także musiałam sobie poawczyć. <laughs> Musiałam sobie poawczyć. Nie wiem, ile tego piasku będzie mi potrzebne. Słuchajcie, postawimy sobie tam jakąś skrzynkę jeszcze. No i teraz najlepszy punkt programu, <laughs> czyli zabieramy się za kopanko. I wydaje mi się, że najlepiej będzie zrobić taki najbardziej klasyczny design. Co ja tutaj chciałam zrobić w ogóle? Farma brodawek, farma kelpu, a tu miały być brodawki chyba. To zrobimy sobie tutaj obok. To zrobimy sobie tutaj obok, takie będzie wejście. Oczywiście zrobimy je jakieś ładne wejścia, ponieważ każdy z tych segmentów to ma być osobna farma. Jak widać, mamy całkiem dużo miejsca, także ja zabieram się za kopanko. Przyniosę sobie jeszcze tylko ze sobą pochodnie i wymierzę, ile ja potrzebuję tam wysokości. Jesteśmy na 12 poziomie, więc żeby farma wychodziła dokładnie na poziomie podłogi, ze zbiorem, a nie wyżej, więc musimy ją zacząć kopać tak naprawdę od góry. No dużo mierzenia mnie tu czeka i dużo kopania, także widzimy się za chwilę, prawdopodobnie jak już uda mi się przebrnąć przez tą mniej interesującą część. Zrobiłam sobie na boku tutaj jeszcze taką fancy konstrukcję, bo chcę Wam pokazać, że jest to dokładnie taki design, na którym mi zależy. Tam za obserwerem na wysokości jakby pistona jest jeszcze jeden klocuszek redstone'a. I teraz tak, jak ustawię je wszystkie w rzędzie, to aktywując się ten obserwer, aktywuję wszystkie inne pistony, bo ten cały redstone jest połączony, więc wtedy tak jakby idzie sygnał na wszystko. I zastanawiam się, jakby zrobić na przykład co drugi blok i w tym momencie postawić sobie, dajmy na to, bo slime bloki się ze sobą łączą. Dwa slime bloki. Tylko na pistonie. Halo nereś. <laughs> Halo, halo nereś. Na pistonie, czyli w takim razie bez tego, czekajcie, muszę sobie tutaj wejść z boku. Gdybym ja rozkminiła taką rzecz, że tutaj będą slime bloki, tutaj będzie redstone, nie wiem, czy to tak zasili, ale ja nie jestem dobrym redstone'owcem. I teraz, dajmy na to, wzięlibyśmy sobie tą trzcinę i ta trzcina by, o, magicznie wyrosła. Co się stało? Aha, wszystko przykleiło się do slime bloków. Od kiedy obserwery się... O nie, obserwery się przesuwają. To by musiała być terakota przede wszystkim, bloki, do których się nie... Okej, czyli mój eksperyment się nie powiódł. Mój eksperyment się nie powiódł, co oznacza, że muszę to zrobić albo tak, jak myślałam pierwotnie, albo rozkminić całkiem inny design. Okej. Dojdę do tego, ale na razie i tak muszę wykopać dziurę, więc będę sobie dochodzić do tego troszkę później. No nie mogę, moja strefa eksperymentalna dalej rośnie. Słuchajcie, przeniosłam się w inne miejsce, żeby sprawdzić, jak to działa. Tu chcę sprawdzić, tam z tyłu są, a nie mam wam jak pokazać. Tu z tyłu wykopaliśmy się... A, do dziurwy, okej, dobra, nieważne. Tu z tyłu, jak widzicie, jest repeater i zastanawiam się, czy ten repeater jest w stanie uchronić nas od... Nie jest w stanie, bo tutaj nie połączę tego. Jest w stanie uchronić nas od tego, żeby one się jakby zebrały wszystkie. Tylko że właśnie on teraz nie daje sygnału do tego pistona i to jest to. On teraz mi nie daje sygnału do tego pistona. I jak ja go muszę zrobić? Czy jak ja go zrobię tak, to on mi da sygnał do pistona? Please tell me. No. Nie umiesz w Minecraft, nereś. Tutaj też nie daje mi sygnału.
Jeżeli urośnie. A inaczej jakby zabiera tego obserwera. Tu nie daje mi sygnału, bo jest źle podpięty. Dobrze. No to mamy już pewien obraz tego, jak to wygląda. O, i teraz tak. Ten, który jest podłączony tutaj z tym repeaterem, daje sygnał w taki sposób. Tylko że, no właśnie, tutaj jest problem natury technicznej. Ja nie umiem w Minecraft. Ja nie umiem w farmę. Ja nie wiem, jak zasilić w takim razie ten tłok na zasadzie tego, a jak zrobię tak, to one, widzicie, one mi się łączą. Dobrze. To one mi się łączą. I w tym momencie, jeżeli wyrośnie którakolwiek z tych trzcin, to wszystkie pistony się przesuwają. Wiecie co? Ja to zrobię chyba na dźwignię. Idę robić na dźwignię. Każdy ma kiedyś w swoim życiu content, co coś rośnie, nie? No to ja będę patrzeć, jak trzcina rośnie.
Skilla.
O Jezu, tak długo czekałam, że się wystraszyłam.
<laughs> A najlepsze jest to, że to tak sobie myślę, ty, co za dźwięk.
<laughs> Tak długo czekałam, że się wystraszyłam, ale farma działa. Wszędzie slajmy. No ale nastał ten moment, wziąłam sobie bloki, jak widać, że trzeba będzie to wszystko wykończyć. Jak widzieliście, na pewno timelapsie przyszedł tutaj Rafirius z Loti. No i postawili mi słonia, także niestety musimy słonia rozebrać i zabrać się tutaj za podłogę. Farma działa sobie od wczoraj dnia kalendarzowego, ale właściwie te czanki nie były zbyt często ładowane, więc nie spodziewam się tutaj dużych zbiorów. Myślę, że zostawię sobie tutaj awka na noc, może dzisiaj, może jutro. Na pewno dzisiaj... Oj, oj, ojej! Na pewno dzisiaj sobie zrobimy podłogę, także zabieram się do roboty i będziemy musieli się zająć tym pomieszczeniem tutaj wejściowym. Nie skradaj się tak nareś. Tym pomieszczeniem wejściowym, żeby zrobić mu jakiś wygląd. Jeszcze nie wiem jaki, ale zobaczymy za chwilę. Słoń.rar został spakowany, później będziemy musieli oddać go prawowitemu właścicielowi. A moje budowanko chyba zacznę od tego, że pozbędę się tej drabinki. Tak oto po długich namysłach doszłam do tego, że najlepszym rozwiązaniem będzie przygotowanie dokładnie takiego samego wejścia jak w tej części magazynowej, bo tutaj będzie cała ulica farm i jak one będą mimo wszystko widoczne, to będzie to robiło dużo lepsze wrażenie. Na razie przygotowałam sobie tylko tutaj tą część wejściową.
Czekajcie, F1. Jak widzicie, te wszystkie słupy będę musiała sobie porozwalać i za chwilę się tym zajmę i przygotuję sobie chyba wszystkie te wejścia. Prawdopodobnie po prostu bez kolorków przygotuję sobie wszystkie te wejścia. A tutaj jeszcze będę musiała się zająć wewnętrzną stroną, czyli zakończeniem tego łuku oczywiście od wewnątrz. Tak żeby to miało jakoś sens. I ręce, i nogi. Ale właściwie farma jest wykończona, wygląda super. Moim zdaniem robi niesamowite wrażenie, jak się po prostu przechodzi tędy, więc będzie jeszcze więcej miejsc do zwiedzania w bazie. No to ja zabieram się chyba za ogarnianie tego wszystkiego, co tutaj zostało. Jak widać, też latarnie trochę zmieniłam, są trochę wyższe i trochę inaczej zrobione. Na łańcuchach przede wszystkim, bo już mamy łańcuchy w 1.16. Jak zaczynaliśmy na 1.15, to łańcuchów jeszcze nie było. Dobra, ja zabiorę się chyba za przygotowywanie... Albo wiecie co? Nie. Będziemy to sobie robić na kolejnych odcinkach, przynajmniej tam, gdzie będą się pojawiały farmy. Także ja zajmę się tylko wykończeniem tego wnętrza i naprawimy piec. Bo to jest rzecz, którą ja odkładam od niepamiętnych czasów, a bardzo jest mi potrzebna, także zabierzemy się w końcu za naprawę pieca. Ej, słuchajcie, w międzyczasie jeszcze oczywiście odbył się mój live z CraftON w trakcie jakby kręcenia tego odcinka. Myślę, że już o tym wiecie. Ale chcę Wam pokazać, co się zmieniło w naszej strefie świątecznej, bo zaczyna wyglądać obiecująco nie. Nie lot w sensie, że nie. Nie, że nie wygląda obiecująco, bo wygląda bardzo obiecująco. I spawnujemy się w takim oto pięknym miejscu. Czy mam na głowie dynię? Mam na głowie dynię. Wy jej nie widzicie, bo dzięki Bloczowi mam wspaniały tekstur pack, na którym mogę tutaj robić rzeczy i widzieć rzeczy. Endermany udają, że mnie nie widzą. Słuchajcie, tak to wygląda w tej chwili. To wszystko zaczyna nabierać rumieńców. Mamy takie piękne domki czekoladowo-piernikowe. Powstały już dwa. Ten powstał na środowym, co dzisiaj jest? Środowym live'ie. Ten powstał na środowym live'ie i słuchajcie, przede wszystkim to co? Przede wszystkim to zielony barwnik i zielona terakota. To jest teraz mój ból zadniej części mojej postaci. Ale też na live'ie wymyśliliśmy genialny plan. Genialny plan na event, który będzie mógł się odbyć w święta. Słuchajcie, zainspirowały mnie to bałwany, które strzelają do Endermanów. Bo ustawiłam tutaj na live piękny krzaczek z item frame'ami i z jagódkami, żeby pokazać, jakie dekory ładne chcę zrobić. No i oczywiście pingwiny, tak, pingwiny <laughs> zestrzeliły mi te item frame'y. I wpadłam na taki genialny pomysł, ja wiem, czy genialny, mam nadzieję, żeby zrobić taką tablicę, do której będzie trzeba strzelać i będzie trzeba ustrzelić jak najwięcej rzeczy małą ilością śnieżek. Te rzeczy będą sobie spadały z tej tablicy w dół, tak w dół, w dół i <laughs> będą leciały do hopperów, gdzie system będzie nam podliczał punkty. Także myślę, że to będzie bardzo fajne rozwiązanie Redstone'owo wydaje mi się, że też jestem w stanie to ogarnąć na zasadzie sortownika itemów, także to chyba będzie spoko, ale jak widzicie, właśnie najgorszy problem jest z tym, że zielony barwnik, zielona terakota, moi drodzy, jest mi potrzebna do dachów. I właśnie zdałam sobie sprawę z tego, że nie macie dźwięków z Minecrafta, sorry. Okej, naprawiając swój błąd, będzie mi potrzebna ta zielona terakotka. Ta zielona terakota głównie właśnie tutaj, jak widzicie, do dachów, ale też na pewno do jakichś dekoracji, które będą się pojawiały. Wpadłam też na jeszcze jeden genialny pomysł, tylko że nie mam ze sobą tutaj tej rzeczy. Czekajcie, polecę i zobaczę, czy uda mi się na szybko to zdobyć. Jest mały przyps. Myślałam, że tutaj w skrzynkach będę mieć jakiegoś endroda, ale widzę, że nie, a nie bardzo chcę lecieć w tej chwili znowu do Overworlda i wracać, ponieważ kończy mi się czas na nagranie tego odcinka, ale wpadłam na pewien pomysł dekoracyjny, jeżeli chodzi o domki. Nigdy mi się to nie znudzi. Mój pomysł dekoracyjny, jeżeli chodzi o same domki, to było to, że na live'ie wpadliśmy, po live'ie właściwie wpadłam na to, że można gdzieniegdzie na tych dachach umieścić endrody, na przykład na tej bocznej krawędzi i one będą wtedy wyglądały elegancko, jak takie sople zwisającego lodu. No i oczywiście ośnieżymy sobie dachy, żeby dodać całości klimatu. Nie całe, całe, ale częściowo i myślę, że to będzie warte zachodu. Także słuchajcie, jeżeli chcecie zobaczyć więcej zbudowania wioski Świętego Mikołaja, to oczywiście zapraszam Was na moje streamy na Twitchu, ale także na resztę odcinków, ponieważ no to jest seria, która myślę, że już do świąt, znaczy seria, część Minecrafta, która myślę, że już do świąt będzie nam w jakimś stopniu towarzyszyła. Rozważam też, żeby nagrać w najbliższym czasie bardzo fajny odcinek. Mam już pewien pomysł właśnie z tej wioski Świętego Mikołaja, także zapraszam bardzo serdecznie do oglądania. Na dzisiaj nie chcę zdejmować tej głowy, bo wtedy popatrzę na Endermana, patrząc w przestrzeń. Na dzisiaj się z wami żegnam. A nie, nie żegnam się z wami. Jeszcze jedna ważna rzecz. Wracamy do bazy. Na koniec dzisiaj tego pięknego odcinka i pięknego dnia chciałabym tylko, żeby ten piec w końcu działał. I wiecie co? On jest zrobiony dłuższy niż być powinien. On jest zrobiony, jeżeli się nie mylę, to na 16 piecyków, bo chciałam za dobrze. Projekt oryginalny był na 8 piecyków, więc spróbujemy zrobić go na 8 piecyków, może wtedy będzie działał. Ja tylko zobaczę sobie jeszcze od góry. Tu jest przeróbka, zwykły tor i... No to co? To nie zostaje mi nic innego, jak wybrać, które 8 piecyków zostawiamy i zabrać się do roboty. Przynajmniej w końcu będzie mi się tu mieścił tak, jak powinien. No, ojej. To zapraszam może na szybkiego replaya.
Muszę uczciwie przyznać, że zrobiłam cały mechanizm po prostu na 8 piecyków i stwierdziłam, że hej, a jakby tak, no bo przecież mam tu trochę miejsca. Gdyby to po prostu zrobić dwa bliźniacze systemy, które będą jakby pleckami odwrócone do siebie. Wtedy nie potrzebujemy robić tych chest monsterów, bo będziemy po prostu pakować na dwie skrzynki i to nam się na pewno przepali, bo zmieści się w tej dolnej. No i oczywiście wzięłam sobie również bloki, żeby platformę oświetlić. Ale tak sobie myślę, patrzcie, jakie to jest satysfakcjonujące. Tak, cały exp z tych piecyków. No to ja zabieram się za rozbudowę tego na dwa systemy. No i będziemy mogli w końcu pozbyć się tego pierdziołka tam na dole. No cóż, do dzieła. No dobra, design jest prosty jak budowa cepa, tylko że tutaj mi wychodziły słupy, które mi trochę <laughs> przeszkadzały z tą dźwignią. Ale mam nadzieję, że teraz już wszystko będzie działało. Nie jestem przekonana co do tych półbloków, ale one są mi tu potrzebne, żeby skrzynię się dało otworzyć. Także tak, wewnętrzne skrzynie pakujemy węglem. Tylko węgiel muszę sobie jeszcze wziąć stąd. Halo, węgiel. Z <laughs> mojego małego wypadowego piecyka. Węgiel, węgiel. Potrzebuję trochę tego węgla, halo. Węgiel, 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 bo chcę wszystko sobie uzupełnić. Przerobiłam też wejście na wagon. Teraz znajduje się tutaj w tylnej, przedniej części. Ile my tu mamy napakowane już? Mamy napakowane, dobra, 5 staczków. 5 staczków. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Czyli po staku na każdy piecyk. I będziemy przepalać. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem, bo jak nie, to będzie żałośnie i się spalę ze wstydu, a to by było głupie. W sensie mam nadzieję, że wszystko <laughs> będzie działać poprawnie, że nie będzie tak, jak było w poprzedniej wersji piecyka, że coś nie dochodzi do pieca. Ale żeby to sobie sprawdzić, weźmiemy sobie, tylko muszę przygotować, bo byłam przygotowana na jeden zestaw piecyków, więc przygotuję się na dwa zestawy piecyków, co oznacza, że będziemy przepalać sobie w tej chwili dwa staki piasku na szkło. Bo na szkło. No bo jak widzieliście w poprzednim klipie, to tego szkła trochę nam będzie potrzeba, a my to zrobimy w ten sposób. Poczekamy, aż wszystko zleci do wagoników, uruchomimy obie maszyny i zobaczymy, ile czasu zajmie nam przepalenie po staku piasku. Także, czy już piasek zleciał? No to do dzieła. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie działać. Trzymajcie kciuki. Raz. Dwa. Okej, w piecykach się pali. A skoro się pali, to czekamy na efekty. Będę czekać w tym piecyku, bo tutaj później odpaliłam. Dobra. Go, go, go. Jest, leci, ale szybko! I przepala się. Dobra.
Elegancko. Widzicie, jak widać, moja maszyna dalej posiada 16 piecyków, mimo że na dwa osobne systemy, ale mi osobiście to nie przeszkadza. Ewentualnie, jeżeli co moglibyśmy jeszcze zrobić, to zautomatyzować, żeby oba piece odpalały się naraz, ale nie sądzę, żeby było nam to potrzebne. Szkło przepala się jak szalone. Zasadniczo. Możemy sobie wejść, zajrzeć. Elegancko, wszystko jeździ, nic się nie zapycha. Na razie jest wszystko ok. Węgiel trafia również do hopperów. Sprawdźmy sobie piecyki. Czy wszystkie piecyki mają węgiel? 32, 33, bo piecyk wrócił, znaczy wagonik wrócił. Dobra, wygląda na to, że wszystko działa w tej chwili tak jak powinno, obiecująco w każdym razie. Więc może ja się zajmę w tej chwili małym jakimś oświetleniem tego, bo jak widać tutaj mogą się spawnować moby i trochę mi się to nie podoba. Tak długo jak w piecykach się pali, jest ok. Ale jak w piecykach przestanie się palić, no to nie będzie ok. Wiecie co, ja sobie tutaj dywany przyniosę. Brązowe dywany. I tu przy okazji nam od dołu będzie świeciło, ale niech będzie. I brązowe dywany powinny rozwiązać mój problem. Halo. Nie mogę tu teraz wskoczyć. Nie, to nie jest to, co chciałam zrobić. Obejdę to dookoła, lecę po dywany. I takim oto sposobem oczywiście zdążyło się nam już wszystko przepalić, co oznacza, że możemy sobie zapauzować piecyki i podpisać elegancko na tabliczkach nasze przepalarki, po to, żeby w razie jak ktoś będzie chciał z nich skorzystać, żeby się nie pomylił i wiedział, że tutaj należy wrzucić węgiel, tu należy wrzucić surowce do przepalenia, a tu mamy skrzynkę wyjściową i proszę bardzo, wszystko gotowe. Dobra, udało mi się dobrnąć, udało mi się w końcu naprawić moją przepalarkę i mam nadzieję, że teraz posłuży mi długo i cudownie. A Wam dziękuję za to, że towarzyszyliście mi w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym już niedługo. Zapraszam również serdecznie na Twitcha i na moje socjalki. Wszystkie linki macie w opisie. Trzymajcie się ciepło, życzę Wam miłego dnia, no i cześć. Pa, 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 pa.